Witamy serdecznie w szesnastym odcinku trzynastkowej audycji rugbowej. Dzisiaj wyjątkowo w takim okrojonym składzie. Wita się z Państwem Łukasz Łucka.
I Jarosław Konopacki.
W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o ostatnich wydarzeniach w polskim rugby league, czyli meczu Biali kontra Czerwoni, który na koniec marca odbył się w Łodzi, oraz o meczu drużyny łódzkich Srok z drużyną Vlci Trutnov w Czechach. Kolejnym naszym tematem będzie zakończenie kariery, niespodziewane dodajmy, przez legendarnego zawodnika Rabbitohs Grega Inglisa. No i na koniec przejrzymy sobie jeszcze aktualne tabele Super League oraz N R L.
Łukasz, to opowiedz nam o meczu Biali i Czerwoni, a także o meczu Srok z Wilkami z Trutnowa.
Mecz Biali kontra Czerwoni, który odbył się w Łodzi na stadionie Budowlanych, wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Spotkanie było wyrównane. Ostatecznie zakończyło się zwycięstwem Czerwonych, chociaż po pierwszej połowie prowadzili Biali. Było kilka fajnych akcji, fajnych zagrań, dużo twardej walki, mimo że pogoda, pogoda była ciepła, słoneczna. Spotkanie tak trochę w takim tempie wakacyjnym było prowadzone, no to nie zabrakło tej twardej walki i wszyscy, wszyscy zawodnicy <laughs> odczuli, odczuli te osiemdziesiąt minut w kościach i mięśniach. No ale wszyscy byli zadowoleni. Mecze Biali kontra Czerwoni to spotkania towarzyskie, gdzie drużyny są mieszane. Każdy zawodnik rugbowy może się zgłosić, zapłacić wpisowe i zagrać w takim meczu i po, po tym spotkaniu również napić się piwa, zjeść kiełbasę, porozmawiać o rugby league z innymi zawodnikami. Także serdecznie chcemy też zaprosić na kolejne tego typu mecze. Najbliższe odbędzie się już dwunastego maja, a szczegóły odnośnie tego, gdzie, kiedy i jak się zapisywać, będą dostępne na naszych mediach społecznościowych oraz prawdopodobnie w następnej trzynastkowej audycji rugbowej również o tym przypomnimy. W przypadku meczu w Czechach, w Trutnowie, no to pogoda tak nie sprzyjała <laughs> jak w Łodzi. Natomiast również mecz bardzo, bardzo fajny. Olbrzymie doświadczenie dla drużyny łódzkich Srok. Rywal wymagający, przede wszystkim bardzo szybcy, wybiegani młodzi gracze z Trutnowa, również mający kilku doświadczonych starszych forwardów, więc ta, ta, to takie połączenie rutyny z młodością tam w tym Trutnowie działa. Na ich tle wydaje mi się, że, że, że Sroki wypadły całkiem nieźle, szczególnie w drugiej połowie, kiedy to były drużyną przeważającą. Udało się zdobyć kilka przyłożeń. Wiesz, co, co fajne, że to te przyłożenia padły po akcjach, po akcjach drużynowych, nie po indywidualnych e, jakichś popisach.
Na pewno trzeba dalej pracować nad obroną i, i, no i grać, i grać. No, to, do tego jest, żeby osiągać lepsze wyniki, na pewno jest potrzebne ogranie i doświadczenie. Na pewno wszyscy, wszyscy zawodnicy, którzy pojechali do tego Trutnowa, to byli bardzo zadowoleni zarówno z gry, jak i, jak i z trzeciej połowy. <laughs>
No ja też widziałem ten mecz w necie. No, muszę powiedzieć, że zawodnicy Srok robią duże postępy już. Już widać, widać, widać lepszą grę, już wiedzą, co mają robić na boisku, no tylko brak jest ogrania. To, to jest właśnie to jest właśnie to, że, no, że to jest dopiero chyba drugi mecz w tym, w tym roku, no i, no i wynik jest jaki jest, także, ale, ale dużo, dużo nie, nie ustępowali yy, Wilkom, także widać duży progres.
Tak, wydaje mi się, że w przypadku kolejnego meczu z tą czeską drużyną to, to wynik może być już bardziej wyrównany.
No i jeszcze na terenie oczywiście w Polsce, bo to oni grali u, u siebie, także to znają te boisko.
No tak, no przy, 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 przy naszych kibicach. <laughs>
<laughs>
Tak, no w zeszłym roku, kiedy właściwie z tą samą drużyną mm, grała reprezentacja Polski, no to się skończyło pogromem. Teraz już ta różnica była dużo mniejsza mm, i właściwie podejrzewam, że no, może być tylko lepiej. Przejdźmy może w takim razie do tej no, dla, dla nas kibiców tragicznej wiadomości, która obiegła świat rugby ligowy w ostatnich dniach, czyli Greg Inglis zakończył karierę, mimo że do końca jego kontraktu z Rabbitohs zostały jeszcze prawie dwa lata. Jarku, opowiesz coś więcej o tym?
No tak, Greg Inglis, legenda N R L, no zawiesił buty, no z tego względu, że no jednak jego ciało już zostało wyeksploatowane przez, przez no prawie, to już, to już prawie trzysta, trzysta gier, licząc, licząc ligę i inne jakieś mecze reprezentacyjne, także
Jest ponad piętnaście lat kariery na najwyższym poziomie. To jest naprawdę wielkie osiągnięcie, a trzeba pamiętać o tym, że Greg Inglis to, to nie jest stary człowiek.
tak, tak.
On ma trzydzieści dwa lata, więc no ludzie jednak spodziewali się, że te dwa, trzy sezony może nawet da radę pociągnąć, ale no te kolejne kontuzje, kontuzje barku, kontuzje kolana, a także mm, trochę problemów e, takich z zdrowiem psychicznym, e, depresja, no to jednak odbiły się na nim, na, na jego formie ogólnej, no bardzo kiepsko.
Mistrzowie, mistrzowie Kończą w odpowiednim momencie, także może to i lepiej, że, że odszedł jeszcze w, w chwale, także mm, no jednak, jednak zrobił bardzo dużo dla, dla Rugby League. Myślę, że zostanie jednym z nieśmiertelnych, bo w zupełności zasługuje na to. No, no trzeba powiedzieć, no dwieście sześćdziesiąt cztery y, mecze w samym N R L, y, trzydzieści dwa mecze dla Queensland, trzydzieści dziewięć meczy dla y, Australii, cztery mecze grał dla y, Indigenous i jeden mecz grał dla y, Prime Minister trzynaście. No to jednak, jednak jest trochę na, na koncie. No i bardzo szkoda, że odchodzi, ale no
No ba- bardzo szkoda, szkoda. Naprawdę niesamowity zawodnik. Każdemu słuchaczowi polecam sobie wpisać Greg Inglis w wyszukiwarce YouTube'a i oglądać kompilację jego najlepszych zagrań. Przede wszystkim zawodnik e, uniwersalny, potrafił grać na, na różnych pozycjach, jako fullback, centr, e, five eight czy, czy skrzydłowy. Przy prawie dwóch metrach wzrostu i stu dziesięciu kilo wagi potrafił biegać sto metrów w dziesięć sekund, więc to na, naprawdę wyjątkowe warunki fizyczne, olbrzymie umiejętności. Na pewno jeden, jeden z najlepszych zawodników, który, którego mieliśmy szczęście oglądać w N R L w ostatnich latach.
starcia z nim były y, <laughs> czasem zawodnicy drużyny przeciwnej odfruwali na pe- pewną odległość.
Tak, tak.
<laughs> Tak.
No i myś-, myślę, że jeszcze taką charakterystyczną cechą związaną z Gregiem Inglisem to jest ta jego słynna cieszynka. Um, ta taka ta jaszczura, któ-, którą, którą wykonywał po zdobyciu przyłożeń.
Tak, tak. No trudno, no. Zobaczymy. Ale jednak zostaje tam, słyszałem, w N R L, tylko że jako, jako będzie trenował chyba.
Tak, on w-, w-, będzie podobno dalej pracował w Rabbitohs właśnie jako taki community coach, e, pewnie też jako ambasador, e, tej marki, czy, czy to Rabbitohsów, czy nawet całego N R L, no bo to jednak jest postać bardzo rozpoznawalna. Mm, I, i może na pewno swoim autorytetem, e, bardzo dużo dać nadal, e, N R L.
No tak, no to nic, no to co, przechodzimy teraz może do yy, wieści właśnie z N R L.
Co tam słychać?
A słychać dużo.
A słychać dużo. Dzieje się tam. No trochę ciasno jest, trochę jest ciasno.
Ale mamy tylko jedną drużynę niepokonaną na razie.
Także tak, tak. Jed, tylko Melbourne Storm, który jest na pierwszym miejscu, jest, jest niepokonanym. Pięć meczy wygranych, dziesięć punktów. No i później jest South Sydney Roosters, Canberra, South Sydney.
I tutaj to tak Canberra to jest trochę zaskoczenie, to, to jak oni grają na początku sezonu.
Mają właśnie zaskoczenie, to
Raczej wszyscy ich obstawiali gdzieś tam w dolnych, w dolnych rejonach tabeli, tak?
niby tak samo. Myśmy, myśmy też ich obstawiali w dolnych rejonach i to jest właśnie zaskoczenie. Lekkie no West, West Tigers na piątym miejscu, także trzy, raczej trzy mecze wygrane. Manly, Cronulla, Saint George, Parramatta, no aż do dziewiątego miejsca wszystkie zespoły mają po trzy wygrane mecze. No to tak samo Cronulla, Manly i West Tigers. Mówiliśmy, że chyba też będą w dole tabeli. No na razie są w czole tabeli. Później od dziesiątego miejsca jest New Zealand Warriors, Penrith Panthers mają po dwa wygrane mecze. No i później od dwunastego, no co jest dla mnie zaskoczeniem, że Newcastle mają tylko jeden mecz wygrany.
O tak.
To Brisbane Broncos także mają jeden mecz wygrany, Gold Coast jeden mecz wygrany, następnie North Queensland i Canterbury Bulldogs tak samo po jednym meczu wygranym.
No Cowboys bardzo nieszczęśliwie musi się mierzyć z plagą kontuzji. Teraz ten, ten sezon po, po odejściu Jonathana Thurstona no, z założenia miał być trudny, a w obliczu, w obliczu tych ich aktualnych problemów, no to raczej, raczej będzie im ciężko zwojować coś więcej. Broncos też fatalnie na razie, no, nowy trener, przebudowa, ale chyba jednak nikt nie spodziewał się, że będzie aż tak źle. Raczej oni powinni się kręcić bliżej środka tabeli, no ale kto wie, zobaczymy, to jest dopiero pięć kolejek, więc być może jeszcze te drużyny z dołu tabeli gdzieś tam się odbiją i być może te, te które są teraz rozpędzone i, i punktują, zaliczą kilka wpadek i ta, i ta tabela nam się wymiesza.
Właśnie to jest dobre, że w N R L, że tam nie wiadomo <laughs> nigdy, jak się losy potoczą. Także, bo na przykład tak jak tu Super League, no tu tylko nie, jedną wielką niespodzianką jest to, że Leeds jest na ostatnim miejscu.
<laughs> Tak, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze zostając na chwilę przy N R L, no to trzeba powiedzieć, że przed nami duży hit.
Tylko tak.
Spotkanie dwóch pierwszych drużyn w tabeli, Storm Roosters. I na kogo tutaj byś stawiał jednak w tym, tym pojedynku?
Ja na Storm. Na, na Storm bym stawiał ze względu, że wiadomo, że Rooster zbytnio nie przepada. <laughs> Ale, ale no, no sportowo, no, no, ta, no tak, no oni są, Storm jest też dobre, no także dlatego, dlatego są na pierwszym miejscu, nie? Także, no.
Na pewno będzie to bardzo, bardzo interesujące spotkanie.
Tak.
No i drużyna, która wygra, będzie liderem N R L.
No tak, a no w Super League no zawsze tak samo prawie, oprócz tylko tego, że Leeds jest na ostatnim miejscu z dwoma e, meczami wygranymi, no i Wigan zajmuje dziesiąte miejsce, także z trzema, z trzema meczami wygranymi. No a początek tabeli, na górze tabeli e, Saint Helens z dziewięcioma wygranymi meczami, później Warrington z ośmioma, następnie jest Castleford z sześcioma, Wakefield, Hull tak samo mają po sześć meczy, Catalan jest na szóstym miejscu z pięcioma wygranymi meczami, Salford jest na siódmym z czterema, Huddersfield trochę odskoczył z, z, od dna i także już ma cztery mecze wygrane na koncie, Hull K R także cztery mecze, no i później jest właśnie na dziesiątym Wigan, zaledwie trzy mecze wygrane w tym sezonie. No trochę, tro, trochę jedenaście, jedenasty jest London Broncos, no i ma trzy mecze wygrane, no rozpoczęli dobrze, no ale jednak, jednak następne mecze no chyba weryfikują, że, że jednak będzie dół tabeli w tym, w tym sezonie.
No, ra, ra, po, po Londynie chyba za dużo się jednak nikt nie spodziewał.
No a
No ale te trzy wygrane mecze to i tak, no to i tak jest lepiej niż, niż to, to bywało czasami z najsłabszymi drużynami w lidze. Więc jeszcze pewnie parę spotkań wygrają i być może wcale nie zakończą na ostatnim miejscu w tabeli. A o, o to uniknięcie relegacji to będą głównie walczyć z Wigan Warriors i Leeds Rhinos, co jest oczywiście wielkim zaskoczeniem. Dwie drużyny, które właściwie w ostatnich latach zmonopolizowały Super League.
No ale ja, tam, ja myślę, ja myślę, że tam jak tr- tylko się trochę ociepli, to już się chłopaki przebudzą jak, jak wiosna <laughs> I, i zaczną wygrywać, bo, bo, bo potencjał jest duży w tych klubach, i, a, a w ogóle nieadekwatny do, do, do miejsca w tabeli.
<laughs>
Także, także
Dla, dla Wigan, dla Wigan teraz duża e, okazja. To ten mecz odbędzie się przed e, publikacją naszego odcinka, także nasi słuchacze już będą znali wynik tego spotkania. Natomiast kiedy to nagrywamy, to jeszcze jesteśmy przed Wielkim Piątkiem, e, kiedy to tradycyjnie w derbach zmierzą się Saint Helens e, z Wigan Warriors, drużyny, które są obecnie, znajdują się na zupełnie innych, dwóch innych biegunach ligowej tabeli i Czy myślisz, że no, derby, derby rządzą się własnymi prawami? Czy myślisz, że Wigan są w stanie powalczyć z Saint Helens?
Tak, może być różnie. Tu, tu się zdarzają takie rzeczy, że czasami właśnie ostatnia drużyna potrafi wygrać z pierwszą, także no, może być różnie. To są derby jednak i, i, i może właśnie to będzie ten dzień, kiedy Wigan się odbije od dna.
Czego ja osobiście im nie życzę.
Tylko a jeszcze...
<laughs>
<laughs> Ja tak samo. <laughs> No, ja liczę na to, że właśnie Leeds się odbije w końcu z naszym, z naszym internacjonalem Mikołajem Olęckim. Także i, i zaczną w końcu grać dobre rugby, bo jak dotąd no, najgorsza w Leeds jest obrona. No.
Jak, jakie są przyczyny tego, że aż tak słabo w obronie wyglądają Rhinos?
Nie można zbytnio zrzucać winy na pojedynczych yy, zawodników, czy no trudno jest powiedzieć, no, no to jest, to oni są młodzi, po, po prostu jest ba- młody skład, no i może jeszcze nie ma właśnie tego zgrania w tej, w tej, w tej defensywie, no.
No, będziemy musieli się na pewno temu kiedyś przyjrzeć w jakimś jednym z kolejnych epizodów trzynastkowej audycji rugbowej. No, natomiast teraz jeszcze rzućmy szybko okiem na tabelę Championship.
Tak, tak, trzeba, trzeba właśnie.
Na razie bez wielkiego zaskoczenia na czele Toronto Wolfpack, na drugim miejscu Toulouse, w grupie pościgowej York City Knights i Sheffield Eagles. No i te cztery drużyny wychodzą zdecydowanie przed szereg. York City i Sheffield mają jedno spotkanie mniej rozegrane, także no tutaj teoretycznie one mogą jeszcze dołączyć, zrównać się punktowo z drugą Toulousą, także w tej czołówce jest ciasno. No z kolei jak wcześniej na początku sezonu patrzyliśmy w tą tabelę, no to wydawało się, że w walkę o awans będzie zamieszanych może sześć, może osiem drużyn. No tak teraz jednak już drużyny z piąte, szóste, siódme miejsce no już zaczynają powoli tych punktów e, trochę tracić do, do czołówki. Więc no raczej, raczej ta, czo, ta, ta czołowa czwórka między sobą rozegra sprawę awansu. Głównym faworytem na pewno jest Toronto, ale pozostałych trzech, no tutaj drużyn bym raczej nie skreślał jeszcze.
Tak, tak myślę, że jak, tak jak Łukasz wspomniał, że już powoli zaczyna się w Championship klarować tabela, kto będzie do, będzie miał szansę na awans i kto, kto będzie miał szansę na spadek. <laughs> Także
Tak, tak.
Jesz- jeszcze tylko należy wspomnieć o drużynie Widnes Vikings, która jest na ostatnim miejscu tabeli ze względu na to, że to zostało im odjęte dwanaście punktów e, przez problemy organizacyjne. Natomiast oni mają sześć wygranych meczów i w tym momencie, gdyby nie te odjęte punkty, e, znajdowaliby się na trzecim miejscu w tabeli i mieliby nadal, i, i, i mając jeden mecz rozegrany mniej niż e, pierwsza dwójka. Także no, szkoda tutaj, że jednak Sport nie zwyciężył i że Widnes te punkty miało odjęte, ponieważ byśmy mieli kolejną drużynę zamieszaną w walkę o awans.
I byłoby bardziej ciekawie, ha? Ale to trzeba poczekać na następny rok.
Tak. Dobrze, w takim razie to chyba już wszystkie tematy, które chcieliśmy omówić w dzisiejszym odcinku. E, oczywiście dziękujemy Wam za słuchanie naszych audycji i serdecznie zapraszamy do kolejnego odcinka już za dwa tygodnie. Żegnają się z Państwem Łukasz Łucka.
Jarosław Konopacki.
Cześć.